Siema. 2020 Hot16challenge2. Klikamy, pomagamy i jedziemy z tym, co mamy. Ta, sprawdźcie to. Niepytany odpowiadam, to prawie jak COVID, palą się znów statystyki równie dobrze jak topy. I słyszę tylko z COVID i rządu kolejne wtopy. Zamykajcie lasy, ścieżki, ale najpierw japy chłopy. Nie znam polityki, kto ma jakie wtyki, wolę patrzeć gdzieś z daleka. Ze swojej galaktyki łukiem omijam wnyki. Takie mam nawyki, że jak słowa to nabity, stąd blisko mi do liryki. Co za czasy, każdy sobie klaszcze, a kiedy gdzieś wychodzisz, każdy twarz kryje w masy. Jak gdy zostawialiśmy tagi tu na każdej klatce, a teraz tylko hejty dają im satysfakcję. Kto jest na froncie, kiedy siedzisz w foteliku? Filantropia się dziś kłania, przeszywa nas do szpiku, a ty synku, nie mam hajsów w pliku, a ponad 200 przyłbic wykonałem dla medyków. Tia. Hej, sprawdzajcie to. Hot16challenge2. Nominuję wszystkich, którzy mają chęć pomagać i zrobić coś dobrego dla całego społeczeństwa. Siema. Elo.